Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie 10 listopada 2022 roku. No i zaczynamy codzienną analizę kryptowalut u mnie na kanale. I co najważniejsze, może zacznę od kilku takich informacji. Jak widzicie, oczywiście wybiliśmy kolejny dołek, czyli scenariusz numer 3 zaczyna się realizować. Dzisiaj zrobimy takie bardziej spojrzenie na Bitcoina długoterminowe. Taką aktualizację już kiedyś robiliśmy. Zaraz Wam wszystko opowiem, jak ja to widzę. No i dzisiaj za bardzo nie będziemy analizować innych kryptowalut. Niech się troszkę tam rynki uspokoją. Dzisiaj mamy bardzo duże odreagowanie po tych wczorajszych spadkach. Dzisiaj nawet mamy wzrosty po 20 parę procent na niektórych kryptowalutach, ale nas najbardziej interesuje oczywiście Bitcoin. Kto chciał, zakupy w dołku zrobił, ale przypominam, to nie musi być też ostatni dołek przed nami, dlatego zacznę od tego, że dzisiaj mamy 10, a 10 każdego miesiąca wlatują nam zakupy do portfela 500+, o którym już Wam w zeszłym miesiącu mówiłem, że co miesiąc będę kupywał za 500 zł na pół Ethereum i Bitcoina. I jak widzicie, Aktualnie tak to wygląda, że łącznie mamy za 203 dolary. Dzisiaj wleciały kolejne zakupy na Ethereum. Poprzednio kupiliśmy 0,03798, a dzisiaj już 0,041759. Dlatego fajnie w dołku nam się udało zrobić te zakupy. No i oczywiście Bitcoin też wleciał, też dużo więcej wleciało nam Bitcoina, ale to pamiętajcie, to jest akurat projekt na około 10 lat, dlatego jeszcze dużo zakupów przed nami. Spójrzmy sobie na indeks strachu i chciwości. No jak na razie, jakbyśmy tak sobie chcieli spojrzeć, to nie wygląda to źle, bo mamy współczynnik 22, a już my mieliśmy tutaj dużo niższe wskaźniki, chociaż byliśmy na wykresie Bitcoina dużo, dużo wyżej. Ja Wam jeszcze przypomnę, kto nie ma konta na giełdzie BingX, z którą współpracuję, to pamiętajcie, że do 24 listopada jest fajna promocja, że do depozytów dorzucają Wam fajny bonus do grania na dźwignię, więc kto z Was nie ma jeszcze konta u nich na giełdzie, a ja przeniosłem wszystkie moje trady, wszystkie moje pieniądze do nich na giełdę, no to zapraszam, pierwszy link w opisie, macie wszystko tam wyjaśnione. Pamiętajcie, że ja Wam nie będę polecał czegoś, czego sam osobiście nie sprawdzę, dlatego według mnie jest to dosyć dobra giełda, mają bardzo niskie opłaty, no i można grać dodatkowo Forex, indeksy, więc bardzo fajnie to wygląda. I drugą bardzo fajną sprawą, którą bym chciał Wam też polecić, no to wskaźniki od Maximusa ze strony maxdata.app. Oczywiście link macie też w opisie pod filmem. Tutaj akurat macie plany, z których możecie korzystać. Jeżeli chcecie sobie wypróbować wszystkie dostępne plany, macie pierwszy tydzień za free z mojego linku w opisie pod filmem. Macie tam wszystko wyjaśnione. Pierwszy tydzień macie wszystko za darmo. Macie możliwość płatności kwartalnie, później rocznie lub bezterminowo. I pamiętajcie, że jak kupujecie kwartalnie lub rocznie, no to macie 10% dłużej każdy plan, więc wykupując na przykład na 3 miesiące, na 90 dni, no to macie 99 dni ogólnie tego planu.
To taki bonus ode mnie. A jeżeli, i teraz taka ciekawostka, jeżeli by ktoś chciał kupić bezterminowo plan, na przykład ten najdroższy, i już ma bezterminowo dostęp do tych wszystkich wskaźników. Co ciekawe, najlepsze są te listingi, to wam też polecam, bo tu macie alerty, dzwoni do was bot z informacją. No to tutaj dodatkowo macie do takiego jeszcze dostęp specjalnego bota, do którego nikt tutaj z pozostałych nie ma dostępu, ale to więcej informacji w późniejszych też filmach. A jak już jesteśmy tutaj na stronie Maximusa, na tych wskaźnikach, no to wypadałoby spojrzeć, co tutaj się wydarzyło. Tak na szybko oczywiście, żeby wam nie zanudzać, no to możemy sobie spojrzeć, taki fajny mamy współczynnik tutaj. Ja może tą średnią kroczącą wyrzucę. No i wrzućmy sobie interwał dzienny, no to zobaczycie sobie, co tutaj się fajnego wydarzyło. Jak Bitcoin zaczął lecieć, no to górnicy wyprzedawali się na potęgę. Po prostu wystrzelił ten wykres wyprzedaży górników. No i nie wiadomo, jak on dalej się potoczy. Możliwe, że jeszcze się będą dużo mocniej wyprzedawać. Tutaj naprawdę poszybowało to w kosmos. Jest to bardzo fajny wskaźnik. A jak wiecie, mamy dzisiaj dosyć fajne odreagowanie już do góry. No my byliśmy na to przygotowani. Też mieliśmy alert właśnie ze strony. No jak sobie zobaczycie, weźmy może interwał 15-minutowy. No tutaj jest dosyć mało bitcoinów na giełdach, no ale bardzo dużo wpływa stablecoinów, dlatego ludzie robią bardzo duże zakupy. No i bardzo dużo osób wystraszyło się właśnie tego, co się wydarzyło, tych spadków. No one były spektakularne, żeby właśnie wystraszyć tych, których miały wystraszyć, żeby właśnie tutaj te osoby zrobiły swoje zakupy. Dlatego to wszystko zaraz zobaczymy sobie, przeanalizujemy dokładnie Bitcoina, ale gdybyście mieli właśnie wykupione te wskaźniki, no to byście mieli tutaj informacje i telefon z pierwszej ręki o tych właśnie wpływach i było można się na to przygotować. Tylko pamiętajcie, to też jest kwestia dosłownie czasem paru minut, żeby zareagować. Dobra, wracamy sobie do naszego Bitcoina.
Jak sobie spojrzycie na wykres, to aktualnie nie mam żadnych wskaźników. No tutaj mamy wykres poprzedniej naszej hossy. Aktualnie znajdujemy się pod szczytem jeszcze, bo jesteśmy poniżej 18 tysięcy. Najpierw zobaczmy sobie, co tutaj się wydarzyło. Wróćmy sobie może interwał godzinowy. Narzućmy sobie nasze wskaźniki. Jak pamiętacie, tutaj przy tych trzech liniach ostatnio dosyć mocno się poruszaliśmy, no po czym dostaliśmy ten mocny zjazd. No i teraz jak tutaj sprawa wygląda? Przybliżmy sobie trochę ten wykres. Ja już na grupie też informowałem. Przejdźmy sobie może 15-minutowy. Na grupie bardzo debatowaliśmy, jak głęboko zejdziemy tutaj właśnie przy tej linii na 17 tysięcy. Tutaj zrobiło się bardzo mocne dno. Ja już też mówiłem na grupie, wchodzenie tutaj w tym miejscu na short, no to jest po prostu samobójstwo. Takich rzeczy się nie robi, tego się nie powinno robić. Wiemy, tutaj jest bardzo mocna strefa. Tutaj to można było ewentualnie wejść w jakiegoś longa. Tylko long przy tak krótkim zasięgu, gdzie tutaj 17 622 mamy kolejną strefę, no to tutaj dosyć krótki zasięg, dlatego ja wstrzymywałem się tutaj z jakimikolwiek trade'ami. Ja mówiłem, że nawet po przebiciu tutaj też bez sensu było wchodzić w jakiegokolwiek shorta bądź longa. Tutaj lepiej nie handlować. Ale jak zobaczyłem już tutaj ten ruch, gdzie przetestowaliśmy poziom 17 tysięcy i cena zaczęła reagować, to był bardzo fajny moment na wejście na shorta. Tutaj szybki short, tu ewentualnie wyjście, ponieważ ja nie sądziłem, że aż zejdziemy tak długo. Liczyłem na jakieś też odreagowanie krótkie, które teraz prawdopodobnie się dzieje. To jest ten właśnie ruch tego odreagowania. Jednak ja tutaj bym się nie nastawiał na jakieś spektakularne wzrosty. Pamiętajcie, że jesteśmy aktualnie na 17 800 dolarów. Jak ja bym wam powiedział 2 tygodnie temu, że będziemy tutaj podczas odreagowania być na 17 800, no to byście się pukali w głowę. A jak widzicie, mogliśmy tutaj aż z 15 600 na 17 800, więc to jest ponad 2000 dolarów ruchu Bitcoina, więc dosyć sporo.
I teraz chciałbym Wam porównać właśnie tą wycinkę, którą tu mieliśmy. Przejdźmy sobie może na drugi wykres Bitcoina, gdzie mam dosyć czysto i wrzućmy sobie interwał dzienny. No i tutaj są moje scenariusze, o których już kiedyś Wam pisałem. Pierwszy scenariusz, tu od tego miejsca zejście właśnie na 17 800, tutaj odbicie i jazda do góry. Drugi scenariusz, który był dla mnie najbardziej prawdopodobny i tego się cały czas trzymałem, że dopóki nie wypijemy głębszego dołka, no to robimy tutaj trochę dłuższą konsolidację i później lecimy już coraz bardziej do góry. No i trzeci scenariusz, który jest teraz właśnie się dzieje, no to wybicie tutaj tego dołka, później delikatne odreagowanie, nawet tutaj do okolic 21 tysięcy i potem wybicie kolejnego jeszcze dołka, bądź dwóch dołków. Ja tutaj przewiduję nawet zejście do okolic 12 tysięcy w tym właśnie trzecim scenariuszu. Dlaczego właśnie takie zejście? Już Wam zaraz pokazuję. Jak sobie cofniemy wykres do szczytu poprzedniej hossy, przybliżmy sobie go może, to jak widzicie, tu mieliśmy też bardzo fajne zejście w dół. Później robiła nam się taka konsolidacja i jak tutaj już wszyscy myśleli, że rynek się uspokoił i za chwilę możemy lecieć po kolejne ATH, no to dostaliśmy zjazd. I ten zjazd, żeby Wam tutaj pokazać, to miał miejsce o 51% praktycznie. Więc tu w tym miejscu była taka panika, żeby wystraszyć wszystkich tych, którzy mieli swoje bitcoiny, żeby się pozbywali. No i później już przyszedł spektakularny odkup. Jak sobie przyjrzycie tutaj się z bliska, to tutaj również były odreagowania. Tu zjechaliśmy, później było mocne odreagowanie do góry i to odreagowanie też było dosyć mocne, bo aż Bitcoin odreagował o 26% do góry, po czym znowu zleciał o 28,6% w dół. Później znowu odreagował, a później zrobiła nam się konsolidacja, więc pamiętajcie, będzie jeszcze też okazja do zakupów. To nie jest taka sytuacja, że po prostu spadliśmy i już nie odbijemy. No ale pamiętajcie, że tutaj z tej górki zleciliśmy aż o 51%. I teraz wróćmy sobie do naszej aktualnej sytuacji, gdzie się akurat znajdujemy. No i zobaczcie, że też spadliśmy dosyć mocno, gdzie bardzo duża panika i wszyscy już wieszczą koniec krypto, ale my spadliśmy tylko 27% na Bitcoinie. Gdybyśmy mieli spaść też około 50%, no to zobaczcie, około 50% to zaliczamy okolice 10,5-11 tysięcy. Stąd właśnie moja wizja zjechania tutaj do okolic nawet 12 tysięcy. Może nie być to aż 50%, ale z 45, może 43% takiego ogólnego zjazdu jeszcze przed ewentualnym odreagowaniem takim mocniejszym jest oczywiście wykonalne. Dlatego stąd wizja w tym trzecim scenariuszu właśnie takiego zejścia aż do okolic 12 tysięcy. Teraz będzie trzeba obserwować, co się będzie działo. Pamiętajcie, że kto chciał, porobił sobie zakupy, no a niektórzy jeszcze będą czekać i po prostu tu może być za chwilę jeszcze większe zejście. Przed nami weekend, więc dopiero od następnego tygodnia. Teraz ja bym proponował, że będzie jakaś tutaj możliwa konsolidacja. Przejdźmy sobie na ten drugi wykres. Może być jakaś konsolidacja. Wróćmy może godzinowy. I teraz możemy na przykład tutaj między 17 a na przykład tą strefę na 18 200 i tu możemy mieć konsolidację przed ewentualnym jeszcze kolejnym zjazdem w dół. Odreagowanie raczej w okolicy 21 tysięcy wydaje mi się, że nie będzie miało miejsca. By to był zbyt taki optymistyczny ruch przed weekendem, ale podejrzewam, że w niedzielę wieczorem, ewentualnie w poniedziałek już znowu rynek będzie mógł próbować nurkować. Pamiętajcie, że ta wizja to jest bardziej taka 3-4 miesięczna do przodu, więc tutaj ze spokojem jeszcze wszyscy zdążą się obkupić. I pamiętajcie o tym, że te strefy są bardzo ważne No ale przy bardzo mocnej sprzedaży lub bardzo mocnych zakupach te strefy przebija praktycznie bez mrugnięcia okiem i sugerując się na przykład wykresami na spot, a na futures, no to bądźcie pewni, że potrafi być bardzo duża różnica. My wczoraj na przykład na grupie analizowaliśmy wykres Solany. Już Wam pokazuję Solanę. I ja tutaj na Solanę jak patrzyłem, pisałem z patronami mojego kanału, no i pisali, że Solana po 9 dolarów, nie? A ja sobie tak patrzę na wykres, no jak po 9 dolarów, jak tutaj mieliśmy najniższe zejście na 12,5 praktycznie dolara. Ale okazało się, że na Bybicie, na futures, tam na dźwigni tak zepchnęło Solanę, że faktycznie pokazało poniżej nawet 9 dolarów. Teraz, żeby Wam udowodnić, no to zobaczcie sobie, to jest wykres Solany na Binance, na spot. Mamy tutaj najniższy poziom 12 dolarów 60 centów. No i teraz Wam pokażę na Bybicie wykres Solany. Wygląda bardzo podobnie, ale tutaj mieliśmy zejście nawet poniżej 8. Mieliśmy najniższe miejsce 7 dolarów 64 centy. Więc różnica jest kolosalna, dlatego warto mieć też na uwadze, na jakim wykresie analizujecie sobie danego coina. Jeżeli planujecie kupić na spot, no to pamiętajcie, żeby wykres był typowo na spot. Dlatego to jest bardzo ważne. No teraz cena akurat Solany tutaj na futures 17,54, a 17,55 mamy na spot, więc cena się już wyrównała, no ale przy takich dużych dźwigniach po prostu zbijana była cena kolosalnie, dlatego wykresy się różnią i musicie też na to patrzeć. Pamiętajcie też, że przy takich mocnych zjazdach, jakie mieliśmy na Bitcoinie i innych kryptowalutach, musicie pamiętać, że tutaj bardzo dużo osób zlikwidowało tutaj, wchodząc na dużej dźwigni. Naprawdę trzeba uważać, te ruchy są bardzo mocne, dlatego tutaj nie jeden miał konto wczoraj zlikwidowane i czasami w takich mocnych ruchach lepiej sobie odpuścić granie na dźwigni i się przyglądać. Ja tutaj kilkukrotnie Tutaj właśnie w tym ruchu, o którym wczoraj Wam mówiłem, zarobiłem prawie 900% w kilkanaście minut i tutaj zrealizowałem sobie te zyski, ale praktycznie połowę tego zysku straciłem, chcąc tutaj wyłapać kilkukrotnie dołek na longa. Dlatego za bodajże czwartym razem, jak mi wycięło stop lossa, no to odpuściłem i wolałem przyglądać się, co się tutaj będzie dalej działo. Dlatego pamiętajcie, zabezpieczajcie swoje pozycje, chrońcie kapitał, jeszcze czas na zakupy też przyjdzie, a jak kupując na spot, pamiętajcie, że uśredniając cenę, to jest najbezpieczniejsza forma inwestycji w kryptowaluty. Ja dziękuję Wam serdecznie, pamiętajcie, linki do giełdy oraz do wskaźników, które ja polecam, wszystko macie pod filmem, w opisie, a my słyszymy się już jutro. Pamiętajcie, że jutro jest święto, więc jutro będziemy słyszeć się troszkę wcześniej. Nagram wcześniej dla Was filmik i życzę Wam, tym, którzy mają długi weekend, przyjemnego długiego weekendu, a tym, którzy idą do pracy, to miłego odpoczynku przed pracą. Do usłyszenia jutro. Hej.